Zobacz, co tam wyleciało. Pewnie ten. A szuflada się podniosła. No. Szuflada? Szuflada? Co? Nie słyszę. Tam dziewczyna fajna.
Za 200 metrów skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
No chuj. Ja wiem, że to
12 styczeń. Elche. Chłodny poranek, 4 stopnie Celsjusza. Tutaj dzisiaj nocowaliśmy po drodze. Znajdujemy się w gaju palmowym. Zaraz jedziemy dalej. Zatrzymaliśmy się w Elche, ponieważ znajduje się tutaj sklep z częściami do kamperów. Mieliśmy małą awarię, a właściwie dużą awarię. Pompa wody wysiadła. Na szczęście już po problemie, pompa kupiona. Jedziemy dalej. Dzisiaj w drodze w stronę Malagi nocowaliśmy w miejscowości Cabo de Gata. Jest jeszcze rzeźko, 8 stopni, ale słoneczko już coraz wyżej. Będzie 16. Mały port rybacki i długa plaża z promenadą. W oddali widać szczyty, na których leży śnieg. Dlatego rano jeszcze było tak chłodno. Stało tutaj trochę kamperów. Długa plaża i promenada wzdłuż plaży. Ciekawe miejsce, godne polecenia. Ale my jedziemy dzisiaj dalej.
Też Zaśnieżone szczyty tam daleko, ale to widać, jak może być bardzo
Komu jeszcze pewnika? Ja muszę podziękować. A ja z przyjemnością. No tak, czy możesz mi Mogę wątrobę.
Tutaj już zrobiła się ładnie.
Stosuję herbatę. Mi chodziło o bardzo skuteczne
Jeździć bardziej prowadzi nie tak
zdrową i premium materiał.
A ja
14 stycznia, 8:40, 7 stopni w cieniu. Miejscowość Almunecar. Almunecar. Wschód słońca. Dzisiaj nocowaliśmy w takiej bajkowej scenerii. Słońce odbija się od budynków miasteczka. Szum fal tuż, tuż.
I rozpoczyna się kolejny piękny dzień. Wybierzemy się dzisiaj tymi schodami na górę. A teraz trzeba dokończyć śniadanie. Godzina 16. 15 stopni w cieniu. Trzeba zrobić kąpiel. Podaj ręcznik. Mały spacer. Małe restauracyjki są czynne.
Ale ludzi niewielu. Jutro staniemy tutaj za płotem na 2 dni pod prądem, żeby zmontować film. Ciekawa promenada nad morzem. Wszędzie można łowić ryby.
Tyle jest woda, nie?
No. Ciekawe, jak tam można dojść do tej wieży. Urocza kolejna plaża. A my tam stoimy. Kręte schody do góry. A tutaj górą idzie autostrada, którą przyjechaliśmy. A tak to wygląda z góry. I trochę inna perspektywa. Wokół puste domy wczasowe.
Nasza plaża de Cabria. Droga się łączy z wyschniętą teraz rzeczką. Właściwie wypływa na nią strumyk. I do samej plaży prowadzi droga gruntowa. Dzisiaj 16 stycznia, godzina 11, 14 w cieniu, ani jednej chmurki, przepiękna pogoda. A my musimy iść dzisiaj do sklepiku. I przy okazji zwiedzimy drugą stronę. Miasteczko tuż, tuż. Teraz tylko poszukać sklepu. Fajny sobie skatepark w środku miasteczka. Niestety puściutki. Widać obostrzenia. I jesteśmy po drugiej stronie skały. Tam jest plaża. I za tą skałą mieszkamy. Wszędzie kolorowo. Znaleźliśmy kiosk z owocami i dotarliśmy do jakiegoś centrum. W tym sklepiku się obkupiliśmy. Po drugiej stronie wejście na piękną plażę. Cała plaża jak na dłoni.
I rzut oka w naszą stronę. Spróbujemy przejść na skróty. Może nam się uda. Tutaj jest jakieś przejście. Jeszcze tam. Pierwszy etap się udał. A dla utrudnienia siatka z zakupami. A w drugiej ręce kamera. Teraz już dziarsko na dół. Zobaczymy, jak będzie na następnym wzniesieniu. I trafiliśmy na taką oto plażę, gdzie ludzie korzystają z kąpieli słonecznych. Chyba znalazłem miejsce, w którym można wejść na następną skałę. A jak można wejść, to i się zejdzie. No, widać już naszą plażę. Zaraz zobaczymy kampera. Trochę jest zasłonięty. I teraz łagodnie już na dół. Zakupy uratowane. Cudowne miejsce. A tam mamy parolotnię.
Kamperka już widać. Z Andrzejkiem i z jego vanem spotkaliśmy się już wcześniej, ale nie było czasu pokazać go bliżej, jak obiecywałem w jednym z poprzednich odcinków. A więc jest to Volkswagen styl van, fabryczna zabudowa z ciekawym rozwiązaniem poprzecznego łóżka. Boki są wysuwane z tyłu i z przodu. Dzięki takiemu rozwiązaniu łóżko jest w poprzek, a nie wzdłuż i można
Nie trzeba być zbyt wysokim, no ale tam 1,75 m się spokojnie mieszczę. No i tyle. Tu mam skrzynki jeszcze z różnymi ubraniami, tam najprzeróżniejsze rzeczy są. On jest rozszerzony, on jest tu rozszerzony jest, żeby można było.
wiadomo, szafa zaopatrzeniowa. No już pokazywałem, że jest rozszerzony z jednej i z drugiej strony.
Tu jest mój wynalazek, taka rączka, żeby łatwiej się wchodziło i wychodziło.
No zapewne, każdy potrzebuje jakichś dodatkowych patentów, zwłaszcza w naszym wieku. <laughs>
W szoferce jest taka rączka, tu nie ma takiej.
No. Gdzie tutaj masz swoje centrum dowodzenia? Widzę, tutaj jest jakiś panel, prawda, na dole, pod ręką, pod ręką.
No nie, to kibel jest.
Ale tutaj, tutaj.
A, to jest do spuszczania wody.
<laughs> No dlatego mówię, jest tutaj jakieś centrum dowodzenia. No, kibelek to też centrum dowodzenia.
No tak, no. Tu jest moje miejsce.
<laughs> Najlepiej.
Ja tu siedzę, Magda siedzi tutaj. Ten fotel też można obrócić, ale właściwie go nigdy żeśmy nie obracali jeszcze. Ja mam jeszcze taki stołek, że w razie czego tam mogę sobie jeszcze siedzieć. Ten stół jest przesuwny, także można w zależności od sytuacji można sobie go przysunąć tu bliżej, czy przysunąć bliżej tamtej strony.
Kuchenka widzę dwupalnikowa, lodówka
Lodówka jest tu pod stołem.
elektryczna mówiłeś, na 220, na 12.
Na prąd, tak, lodówka. Nie, lodówka jest na 12 V.
Aha, rozumiem, rozumiem.
Także tutaj
A jak masz rozwiązany problem 220?
no mam tam taką przetwornicę, tam na górze ją widać. I właśnie olej.
Nie ma tutaj oryginalnej żadnej zabudowy.
No tu wiesz, jeżeli byłbym podłączony do prądu, to tu mam 220 V, ale muszę się podłączyć do prądu.
Aha, no oczywiście, oczywiście.
Natomiast jeszcze się właściwie nigdy nie podłączałem gdzieś na kampingu, żeby z tego korzystać, a tu mam taką przetwornicę, bo Madzia ma takie urządzenie do inhalacji, także to podłączyć na 220 V.
No bo... A, koncentrator powietrza. No a jaki masz panel na dachu?
Tam jest 220 W. Są panele.
O, a akumulator?
Akumulator 100
10 typowo chyba.
amperogodzin.
100, 100, 110 są takie, no 100 masz. No to dobrze, bo 220, czyli 2, a dwa razy po 100.
Dwa razy po 100. Dwa razy po 100.
O, no to tak na styk ci ładuje, prawda, bo jeśli 200 jest panel i 200 są akumulatory, no to...
No ale słuchaj, ja tu sprawdzam, tu mam te. Tu sprawdzam, w tej chwili jest 12,4 V, ten zewnętrzny. No ale tu się ładuje, tam jedno urządzenie się w tej chwili ładuje.
No tak.
Tu jest te wyjście takie
Ale to bardzo dobrze trzyma, no to nie ma problemu.
12 V. I przy okazji też mam tam jeszcze wyjście takie na 12 V, znaczy nie 12 V, USB. Tam jest jeszcze.
No to super, no to można mieszkać w takim kamperku.
No na dwie osoby akurat się tu mieścimy.
No to super, <laughs> nie ma problemu. <laughs> To dzięki za przedstawienie.
No tutaj wkładam GPS, mam Garmina, tam jest miejsce na telefon, a tam jest tablet 10-calowy. Także na tamtym tablecie mam aplikację Osmand do nawigacji, tam też kontroluję jak jadę. Więc, no, także mogę jechać na trzy nawigacje. Garmin, Osmand i tutaj jest nawigacja oryginalna Volkswagena. Tu mam jeszcze kamerę, która rejestruje trasę. Także te cztery urządzenia są podłączone na stałe, jak jadę. No i tyle. Tu mam skrzynię automatyczną Bardzo dobra rzecz jest.
I napęd na 4 koła.
Napęd na 4 koła, silnik 204 koni i on ma...
O, no to już nic więcej nie trzeba powiedzieć.
I ma tu jeszcze dobra rzecz jest taka, tempomat adaptacyjny. Także jak się jedzie na przykład na autostradzie, włącza powiedzmy 130, no tak jak we Francji. Jeżeli przede mną jedzie ciężarówka wolniej, no to on zwolni. Ja skręcę w lewą, na lewy pas, on przyspieszy sam, bez żadnego operowania z mojej strony. No to jest dobre. Mam też taki asystent zjazdu. To też jest, jak się zjeżdża w górach gdzieś jest spadek więcej niż 10%, to powolutku, żeby jechać tam do 30 na godzinę, to on sam to robi. No, także takie mam różne, <laughs> że tak powiem, udogodnienia.
No to co tylko życzyć? Szerokości, prawda?
No dzięki.
I obyśmy się jak najczęściej spotykali na trasie.
No mam nadzieję, że będziemy się widzieli. No.